I witam was serdecznie z tej strony znowu Qertez i rozpoczynam drugi odcinek przygody z Minecraft. Nic... <coughs> Kurwa. Sorry, chory trochę. Przeziębiony jestem, o. Jak widzicie, nie, nic nie będę robił, jak będę nagrywał wszystko, co robię. No chyba że tam nie zdążę czegoś dobudować, albo wyjść z jaskini, czy coś takiego. Czy coś takiego. A dzisiaj, żeby nie było nudno, idę ponapierdalać i potworki. Tak, top się. Świnka. Ło, jaka gruba świnka. 3 stejki mi dała, to tak można? Ło. So zombie big. Suck my dick. No dobra. Ty, czemu on do mnie strzela? O, dobra, strzela. Jaka banda, lol! Creepy, wybuchaj. Wybuchnij! No fuck! Nie wkurzyłem, to szkielety, oni mają łuk, to jest niesprawiedliwe. Nie, życie mi się nie ładuje. Pierdalaj to. O, muszę spojrzeć na godzinę, dobra. Ale ja jestem zjebany. Giń! Giń, szmato! Gdzie on jest? Tu. A miecz mi jebnął! Spierdalamy! Nie mamy miecza! Będziemy musieli być tym kutasem! No na serio, ja pierwszy raz jak odpaliłem Minecraft, to myślałem, że ta ręka to jest kutas. Tu to chyba nasza chatka, tak. Ja dostałem XP. Upieczemy sobie mięsko. Dobra. Uuu, ale mają przesrane. No to nie! Zostaw moich murzynów! Uratowałem was. Chcieli się bić do świętych murzynów. Dobra, idę. No.
No! Dobrze. A! Ale dupszot. Patrzcie, jakie fajne. Jest creeper, nie ma creepera. Jest creeper, nie ma. Jest murzyn, nie ma. Creeper, murzyn, creeper, murzyn. Murzyn, creeper. Murzyn, creeper, creeper, murzyn. Murzyn się zaciął. <laughs> Lol. Nie! Bo mi murzyna zabijesz. Odejdź! Ale lag! Gdzie on jest? Lol. Co drugi? Jak to możliwe? Co z jednego creepera wyleciał, drugi, co oni się rozmnożyli? Co trzeci? No ja pierdolę, co to tyle creeperów? No! Nobody! What? Gdzie ja dadłem? A właśnie, bo tu się dead pointy zaznaczają, to dobrze. Tam! Nie! Edzio! Odłóż tego klocka. Odłóż go! Odłóż tego dyrta. Dobra, nie będę się... O, moje, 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 moje. Kurwa. No to co najważniejsze podniósł ostatni. Moje, moje, wszystko moje. Siekierka. Mięsko. Co to? To wygląda... To wygląda jak kutas. Dead point. Nie, do murzynów się dobierają! Nie! Nie, zostaw świętych murzynów! No. Idź. Creeper, murzyn, creeper, murzyn. W tym odcinku chyba nic nie będę robił. Wiebie tutaj wszystko. Właśnie, mogłem... Aha, pójdę poszukać owieczek. O. Idę zerżnąć owce. Zrobię im dobrze. Aha, żelazo sobie odłożę. Tam, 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 tam. What? Nie do świętych murzynów! Nie! <gasps> Uuu, fajnie. Gdzie są owce? A, bo to nie są zaznaczone. Kto mi się tu jeszcze dobiera do moich... Zostaw ich! Kurwa, jeszcze mu drzwi otworzyłem. Zostaw ich! Zostaw! By był mądry, to by podkopy zrobił. Tu nie ma owiec! <gasps> Jajko. Ła, spider! Tam! Wleć tam! Leć.
Mam jajko. Ło, owce, owce! Ja też umiem strzelać, patrz. Oj. Tam jest podwodna jaskinia, ale milusio. No nie! Nie, ja zaraz zginę! Owce mnie obronią. Przed tym niegodziwym szkieletem. Ło, następny! Aha, bo oni teraz mają tą sztuczną inteligencję i się chowają. Żeby się nie spalić. No gdzie mi tam pod drzewko? Nie ma. O, dziękuję. What? W tym odcinku nic nie będę robił. I tak za kilka minut się kończy. Nie! Uratowałem murzynów. Ci się nie liczą. Nie! Święty murzyn! A! Mam łóżko i teraz możemy się położyć spać i już nie będzie nocy. O, już nie ma nocy. Call. And steak. Wszystko tu odłożę tam, wszystko. Idę im pozbierać zboże. Gdzie jest ten creeper? On się pewnie gdzieś tu na mnie. Creeper. Gdzie creeper? Zjadłeś creepera, ty niedobry murzynie. Ej, nie no serio, gdzie ten creeper? Się nie patrz tak. Idę im pozbierać zboże. Soluwa. Myślisz, że co, że creeperów nie umiem zabijać? Mam prochy. Oh. Zaraz powinienem wybuchnąć.
To mogłem zrobić poza odcinkiem, ale to jest fajne. Zbieranie zboża jest bardzo naukową... Co to? Bardzo naukową rzeczą. Świnia się kąpie. Gdzie ona jest? Owca. Owca! Co ty robiłeś tej owcy biednej? Jaki zboczeniec. <clears throat> Czy chcesz? Jajko. Mam jajko, mam jajko. Headshot! So fucking grip. Tam jeszcze jest. Nie! Zapomniałem o tym. U, tu też coś jest. I o, ile tego zboża, lol! Ale będę bogaty. Ciekawe, czy jak te 1.4 mają dość te marchewki, ziemniaki, czy w wioskach też będą rosły. Fajnie by było. O, zabawa w rolnika, o, skończona. I żegnam was w drugim odcinku, w którym nic, nic ciekawego nie zrobiłem. Tak, nic ciekawego. Nic. To, co zrobiłem w tym odcinku, mogłem zrobić poza odcinkiem. Odcinek drugi odcinkiem poza... Kurwa, długie. To pożegnanie. To cześć, nara, cześć, nie. What? Cześć.